Pałac w Mierzęcinie na północy województwa lubuskiego. Onegdaj siedziba możnego rodu von Waldów później popadła w ruinę, natomiast teraz dzięki prywatnym wprawdzie pieniądzom została pięknie odrestaurowana. Od pałacu, którego wieżę ledwo, ledwo, ale tam za mną można zobaczyć poprzez wszystkie budynki przypałacowe i przepiękny park. Jest tutaj również winnica rodząca fantastyczne winogrona, z których oczywiście powstaje doskonałe wino. Tymczasem w pałacu w Mierzęcinie nie tylko wino z winogron powstaje. Stworzono tutaj również pierwsze spa w Polsce Grape Spa and Wellness, czyli po prostu winne spa. Jakie zabiegi? Peeling z pestek winogron, winne okłady albo winna kąpiel w winnej łaźni. To jest naprawdę coś szczególnego dla wszystkich fanów tego typu wypoczynku. Oczywiście na terenie pałacu w Mierzęcinie można również skorzystać z restauracji, z jazdy konnej czy pokoi hotelowych, ale to już zupełnie inna historia.